Witam, ja jestem Seiryo i dzisiaj przedstawię wam fakt o domku, jak go zdobyć, jak zdobyć własne cztery ściany oraz na temat stygmatów. Więc najpierw może opowiem o domku. Hmm. Dostajemy taką misję. Elian wzywa od poziomu dziewiątego, lecz nie wykonujcie jej, wbijcie sobie najpierw dwudziesty pierwszy, ponieważ dopiero od dwudziestego pierwszego można zdobyć domek. I wtedy tam idziemy, tą misję zakończamy, dostajemy od razu nową, nie musimy czekać. No i postępujecie zgodnie ze wskazówkami i macie swój własny apartament. No i to było tyle z kwestii domków. Teraz pokażę wam stygmaty, co i jak, jak z nimi robić, po co one w ogóle są. Czekamy na windę. Więc tak, to jest taki pokój, znaczy w Elyosach. Nie wiem, jak tam jest w Asmodianach. Jest sprzedawca stygmatów. Ten jest dla inżynierów i śpiewaków. Tu jest na przykład śpiewak, tu inżynier. I tu się kupuje stygmaty. Jak widać, są drogie, ale opłaca się, ponieważ stygmaty dodają, yy, jak to powiedzieć, dodają skilla nowego, którego nie możemy zdobyć poprzez wbicia leveli. No i tak jak mówiłem, na razie tyle o skupowaniu i do czego one służą. A jak je umieścić, zaraz pokażę, tylko jeszcze pokażę stygmaty dla klasy wojownika, zwiadowcy, klasy kapłana i czarodzieja. No są jeszcze dalej chyba. Nie wiem, czy tam. Nie interesuje mnie to. I jak już mamy swój stygmat, klikamy na nią. Wyposaż stygmat. No ja akurat stygmatu nie mam, ale miałem ten. Więc tak, bierzemy stygmat, tak samo jak inne przedmioty. Dajmy przykład, że to jest przy, y, stygmat. Przekładamy, dajemy tutaj. I nam wyskoczy, że czy chcesz na pewno umieścić stygmat i potrzebujesz odpowiednią ilość, ilość skorup stygmatowych. Tu mam skorupy stygmatów, dwa tysiące. Y, je się zdobywa z eventu. Należy je zbierać, bo naprawdę się kiedyś przydadzą.
Więc to chyba tyle o stygmatach i domkach. Wiem, że to jest krótki filmik, ale nie było czego tak dosłownie wyjaśniać. Jak czegoś nie wiecie z Aiona, proszę piszcie w komentarzach, postaram się to wyjaśnić w następnym filmiku. No i to było na tyle. Dziękuję, że oglądacie. Do widzenia.